No hello, hello kultyści moi kochani, tu croissant kropka p l, a to jest kolejna część Zewu Cthulhu i po raz kolejny będzie to tylko króciutki odcinek, ponieważ nie mam za dużo czasu popołudniami. Tak to bywa, tak to bywa. Może w tym tygodniu mi się uda nagrać coś więcej, ponieważ ta gra jest naprawdę pasjonująca i naprawdę daje wiele, daje wiele satysfakcji. Według mnie bardzo oddaje, bardzo oddaje klimat Lovecraftowski, jeżeli ktoś jest jego fanem, a ja jestem. Co mogę jeszcze powiedzieć? Akurat ta misja, która, którą w tej chwili będę robił, no cóż, przyznaję się, że zerknąłem, zerknąłem sfrustrowany do, do internetu, aby zobaczyć coś, co należy zrobić, ponieważ bieganie od szafki do szafki i szukanie dobrego noża, no, nie jest zbyt fajne. Także tak, przyznaję, przyznaję, że, że tym razem, że tym razem zniecierpliwiony po prostu troszeczkę, troszeczkę zobaczyłem, jaka jest podpowiedź. No, jeszcze raz obejrzymy sobie intro, znaczy filmik. Zapraszam.
What the hell was that?
No i tak, jeżeli, jeżeli e, internet mówił prawdę, jeżeli internet mówił prawdę, to o kurwa. Biegnij!
Jeżeli internet mówi prawdę, to to powinno być gdzieś tutaj. Okej. A! A tego się nie spodziewałem. <laughs> Tego się nie spodziewałem, cholera. No dobrze. No dobrze.
What the hell was that?
Spróbujemy jeszcze raz. Biegnij! Hop. I się nie odzywamy. Nie powinien nas tutaj znaleźć, ale zdaje mi się, że chyba nas tutaj nie znajdzie. No to spróbujemy teraz wyjść na trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz tutaj biegniemy. I zdaje się, że to jest,
Down. Maybe I can use this dagger.
to jest chyba nie ten. To chyba nie ten. Idź sobie, idź sobie, wstrętna kreaturo. Raz, dwa, trzy. Dobra. Eee, być może to nie jest ten, być może to jest ten.
This dagger.
A! No tak. Dziękuję ci bardzo. Eee, tak, znalazłem, znalazłem dobry. Znalazłem dobry. To jest ostatnia, to jest ostatnia szafka. To jest ostatnia szafka. Dobra. Sprint. Dawaj, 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 dawaj. Nic nie widziałeś. A, jednak mnie zobaczył. Kurczę blade, no. No. Dzięki wielkie. Cholera jasna, no. No tak nie można. Chyba tak nie można, tak na chama. Chyba na chama tak nie można, no.
Okej. W którą stroną, w którą stroną sobie pójdzie? W lewo czy w prawo? Tutaj, okej, dobra. O fuck! No nie, no. To jest nie fair! To jest naprawdę nie fair. Dobra.
What the hell was that?
Jeszcze raz. Biegniemy. Tutaj, okej, dobra. Powinno być ok. Dobra, chyba nas nie widział. Powiedzmy, że nas nie widział. Dobra. Teraz trzeba się skulić. Tutaj go nie ma, ok.
Down. This dagger looks different.
Dawaj, dawaj, dawaj.
What's the matter with you? You sure you won't be needing that hand? You're losing it, Detective. At this rate, you're right. The bottle will get you before I do.
You didn't see anything.
I saw you within an inch of putting a dagger through your forearm. Did I miss something more interesting?
It, it's nothing. I, I, I think I just drank too much.
That goes without saying. If you can't tell the difference between reality and fiction, then you're in real trouble.
My arm was disappearing into this painting. You must have seen that.
I saw you put your trembling hands on a collector's artifact. Where do you think you're going with that dagger?
It saved my life. It's an extraordinary dagger.
You should talk to Algernon Drake. He's an antique dealer here on Darkwater. He'll tell you all about it. From what I saw in the ledgers, it was him who sold it to Sanders.
It's not your style to give me free information like that.
Take it as payment for being my canary. A simple trade-off. Now go see your antique seller. I've still got things to settle with Irene.
O! Wygrał się ten e, nakładka na, na Dziki Gon. No dobrze. Zauważyliśmy w końcu naszego, naszego pielgrzyma, naszego, tą kreaturę gigantyczną, która, która, która wychnęła z, z malowidła i która zaatakowała Pierce'a. Udało nam się ją pokonać. A przynajmniej odesłać na razie.
Where's the bookseller?
No to gdzie jest, gdzie jest bibliotekarz? Zobaczymy najpierw przede wszystkim, czy mamy jakieś dodatkowe... O, mamy dwa punkty, słuchajcie. Mamy dwa punkty. Damy sobie tutaj do... Może do psychologii, bo jest troszeczkę mało. Dobra. pięćdziesiąt i może tutaj na... O, sześćdziesiąt pięć. Dobrze. Tak jest. O kurczę, tutaj mamy kolejną traumę. Spotkanie z, spotkanie z naszym monstrum. Jestem już, jestem cały czas wstrząśnięty już. Nie zmieszany, ale wstrząśnięty. Ach, kurczę. Dobrze. Nie mamy tutaj nic nowego.
Rezydencja Sandersów, tak jest. Dostaliśmy. A. Ten piękny sztylet z pochodzenia otomańskiego datuje się prawdopodobnie na szesnaste stulecie. Na, na swoim, na, na swoim ostrzu, na, nie, nie na swoim ostrzu, na swoim jelcu ma znak starszych bogów. Prawdopodobnie należał do Pargali Ibrahima Paszy, wielkiego wezyra na, na nie na tronie, tylko na, na dworze, na dworze Solimana Wielkiego. Legenda mówi, że Pargali wykorzystał symbol na sztylecie, aby ustrzec dwór przed jakimś stworzeniem, które nawiedzało pałac. To, co jest, to, co jest, to, co jest dowiedzione, to, że Soliman został stracony przez wezyra. Być może ten ostatni bał się, że Soliman stał się zbyt potężny. Tak to jest. Próbujesz ostrzec własnego pana i dostajesz kopa w dupę. Malowidło, czy ten obraz, obraz w galerii Francisa Sandersa, który został tam, który został tam umieszczony. Mais je crois que la créature n'a plus besoin pour se déplacer. Cette raquette, la toile est exposée, mais je crois que la créature n'en a plus besoin de se déplacer. Peut-être que c'est dans le sous-sol. Tak, ale mimo wszystko, mimo wszystko, mimo że, mimo że ten obraz został, został um, umieszczony w galerii Sandersa, ta kreatura, ten, ten pielgrzym, e, mógł mimo wszystko znaleźć, odnaleźć Sandersa nawet w podziemiach szpitala. E, nie wiem, skąd pochodzi, ale jedno jest pewne, jest niewyobrażalnie głodna. Czy udało mi się ją od, czy udało mi się ją odgonić do swojego, do swojego świata? Nie jestem całkiem pewien. No dobrze, to chyba tyle.
No i cóż. Musimy teraz znaleźć bibliotekarza, który jest prawdopodobnie troszeczkę bardziej...
Freud's The Interpretation of Dreams. It's the work that laid the foundations of psychoanalysis at the beginning of this century.
Tak, podstawy psychologii Freuda. Psychoanalizy w sumie. O, mam więcej troszeczkę, troszeczkę mi, troszeczkę mi ten e, stukło.
Another volume of the Reverend's wife's diary.
Dobrze, mamy już czwarty. No tutaj możemy pewnie znaleźć jakieś fajne rzeczy. Tylko trzeba dobrze poszukać. I to... O, coś jeszcze tutaj mamy. Historia Darkwater. Dobrze. Um. Mhm. Mhm. Tutaj, o, coś tutaj jest jeszcze. Proszę bardzo. O, jeszcze medycyna. Tom trzeci. O, pięknie. Ile mi tam poszło tej medycyny? O, dwadzieścia osiem już mam. dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć okultyzmu. I idzie to powoli. Trzy nowe książki. Bardzo dobrze. O, coś tutaj jest.
The Book of Dzyan is the foundational work behind Helena Blavatsky's theosophical movement. Its followers place truth on the same footing as a religion. What does this strange book contain? This book contains unholy knowledge.
A to już, to już widzieliśmy. A, to jeszcze jest. Jeszcze jedna, jedna, jedna ten. Bardzo dobrze.
No, najgłupsze w tym jest to, że jeżeli już się raz zapali światło, to nie można go zgasić. To jest e, troszeczkę dziwne w tej grze, no. Jeżeli już raz się zdecydowało na, na to, żeby zapalić cokolwiek, no to już się nie gasi. To nic nie ma. A, coś tutaj się rozbiło. Dobrze. No, przyjemny kącik. A, coś tu jest do znalezienia. Martwe szczury. Wszystko to tutaj. A, proszę bardzo. No. No widzę. No widzę, że tutaj coś jest, tylko... Aha, może to łomem trzeba zrobić. A, coś tu jest.
A strange amulet. I have a feeling I'd better not touch it.
Dziwny amulet w formie uskrzydlonego psa. pięćdziesiąt procent okultyzmu. Wow! Ho, ho. A, Molos. Um, ne faites pas l'air de penser, l'arme dans puissance de de cordes, culte, langue, Uff, kurczę. <laughs> E, nie myślcie, że, nie myślcie, że chodzi o nieużywiony przedmiot. E, w tym, w tym, w tej, w tej statuetce został, została uwięziona dusza potężnego czarownika. Um, Dévoreur de corps. Um, nie wiem, jak to powiedzieć. Um, pożeracza ciał. Pożeracza, po, pożeracza ciał z kultu Leng, sekty z Azji Centralnej. Jest to bardzo charakterystyczna statuetka z jadeitu, przedstawiająca psa, który jest podczas transformacji z, z czarownika w gula, pożeracza, po, który pożera, pożera ludzi.
Jeżeli ktokolwiek, ktokolwiek odkopie tą statuetkę i zawiesi ją na szyi, będzie przywoła, przywoła gniew czarownika. Ten ostatni przyjdzie, śledząc, śledząc tego człowieka, który sobie tą statuetkę, statuetkę przywłaszczył, aby go zabić i, i rozedrzeć na strzępy. Hmm, bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie. Co tutaj mamy jeszcze? O, jeszcze proszę bardzo. Więcej do, więcej do e, tego. No ale tutaj chcę dojść do tego. Kurczę, no. No i co? No jak to mogę zrobić? Dziwne. Może tutaj coś trzeba, trzeba przekręcić jeszcze, żeby się to bardziej otworzyło. No. Dobra, słuchajcie, będziemy musieli kończyć, bo muszę, bo muszę wychodzić powoli. Spróbujemy, spróbujemy tutaj. A może, a może to tutaj trzeba będzie.
What happened here?
Dobra, no ale to już, to już zrobimy sobie następnym razem, ok? Dziękuję Wam za ten, dziękuję Wam za ten mały, za ten mały przerywnik w codzienności. No i croissant kropka p l poleca się na przyszłość. Następnym razem dowiedzie, do, do, dowiemy się, co spotkało naszego biednego bibliotekarza. A do tej pory, a do tego czasu trzymajcie się, trzymajcie się ramy i tak dalej. No i